Wierzą, bo nam nie uwierzą.
No dawaj.
Zylak jest 120 śmiej. Je bułkę.
Na autostradzie.
A taki... Zaraz mi się zadławi, będę musiał przejąć kierownicę.
No. Pokaż dresy, pokaż dresy.
Lepiej nie, bo nam wpierdolą.
No pokaż dresów, no.
Ale tak szybko, szybko, przyglądajcie się. Jeden będzie miał rękę na wierzchu.
Pokaż dresy. <laughs> To są dresy. Oni chcieli wysiąść. I już mają zimny łokieć. Ale to jest trasa do Odense. Napierdalamy 120. Możesz pokazać licznik. Pokaż licznik. Pokaż licznik. O, tak jest. 120.
Trzeba było wpuścić luz na luz.
I no.
I przygazować go. 170, nie?
No pokazuj ty.
Wolno, dobra.
No widzę, widzę.
Dalej. Niech kurwa przygazować na luz.
O, wstajemy.
Ale to ja się lubią akcję.
No pokaż, pokaż. Pokaż drogę, a nie jaka zajebista jest.
Mamy w chuj korek. Za nami tir.
O, lusterku.
Co?
Lusterku pokażło.
Co lusterko?
Wstajemy, wstajemy.
Ja, jak oni do nas wysiądą, to mam go jeszcze sfilmować. <laughs> Wpierdol, mam go jeszcze sfilmować, zanim dostaniemy wpierdol.
Filmuj go. Mhm.
Dobra, okej. Starczy już?
Dobre bułki. O! Krzysiu się odezwał. 261 km zostało.
A teraz stoimy w miejscu, czemu to się zmienia? Dobra, to teraz zacznijmy bajerować.
Teraz ja kręcę. To jest zielu. Jeszcze nie zjadł, jeszcze nie zjadł. Jedziemy! Ludzie, jedziemy. Ręczny.
<laughs>
Luz. Jedziemy. O, jedziemy!
No jedziemy.
No, dobra. Dobra.
Ty, a jak będzie policja, to dam tę bułkę, że niby ja wpierdalam dwie. <laughs>
Dawaj! Wyłącz, wyłącz.